Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Jest już piątek, ale to nie oznacza, że jeszcze odpoczywamy. Już niedługo weekend, ale dzisiaj, po dłuższej przerwie, pierwszy live na żywo. Za chwilę zaczynamy. Dajmy sobie dosłownie jedną minutę, aby osoby, które chcą przyjść, które chcą posłuchać na żywo, które chcą się zainspirować, zwłaszcza kieruję dzisiaj i kolejne live'y do młodych osób. Jeżeli chcecie znaleźć dużo wartości dla siebie, za minutę zaczynamy. Dajmy sobie chwilę. Dzień dobry Mariola. Ty to jesteś dziewczyna szalona, zawsze mnie znajdziesz. Okej. Usiądź wygodnie. Sprawdźmy, czy wszystko działa. No okej, wszystko jest pięknie. Dobra. Dzień dobry bardzo. Dzień dobry, dzień dobry. Okej, nadaję do Was dzisiaj, jak zawsze z Warszawy od samego rana, od godziny 5 świeci piękne, piękne słońce, bezchmurne niebo i już jest ponad 10 stopni. A ma być aż 18. Więc to jest dobry znak, że niedługo, już niedługo, za kilka godzin weekend. Dobra, intro minęło. Witajcie jeszcze raz. Z tej strony Karol Ciborowski, trener mentalny juniorów. Długo już na tym kanale mnie nie było. Wiem doskonale, wiem. Za chwilę powiem dlaczego, ale już wracam z nową energią, z nowymi pomysłami. Wszystko po to, aby dać Ci jak największą wartość mentalną. I pytanie, dlaczego tak naprawdę mnie nie było przez ostatnie 2 miesiące. Były ku temu 3 powody. Powód numer jeden. Powód numer jeden to przede wszystkim to, że przez ostatnie tak naprawdę 2 miesiące skupiłem swoją uwagę, przeszedłem trochę z tego świata realnego, z tych warsztatów tradycyjnych do świata online i w dużej mierze z Wami właśnie dzisiaj pracuję. Z dużą częścią sportowców, młodych ludzi dzisiaj pracuję online, ponieważ duża część z Was nie odpuściła, duża część z Was wykorzystuje ten okres na maksa, aby dać coś z siebie jeszcze, jeszcze więcej. Bo powiem Wam, że nie ma lepszego czasu, nie ma lepszego czasu niż który macie dzisiaj. Być może tych treningów jest trochę mniej, być może macie więcej czasu poza szkołą, ale to jest idealny moment, idealny czas na to, aby się rozwijać, aby rozwijać się mentalnie. I w dzisiejszym live'ie dam Wam kilka inspiracji, ale o tym za moment. A więc pierwszy powód, dlaczego mnie nie było tak długo, to przeniosłem się do świata online. Drugi powód.
Postanowiłem, że w momencie, kiedy zadziała się ta cała sytuacja, że w pewnym momencie, kiedy świat trochę się zatrzymał, co to wyłączę, świat się zatrzymał, to ja również w pewnym momencie się zatrzymałem i kurczę się zacząłem zastanawiać, co, Karol, zrobisz w kolejnych miesiącach, jak wykorzystasz ten czas, co jeszcze zrobisz. I powiem Wam, że zawsze moim takim marzeniem było napisać książkę. Było dać wartość nie tylko poprzez live'y, nie tylko poprzez posty, nie tylko to, kiedy spotkamy się na sesjach mentalnych, nie tylko w trakcie warsztatów, ale dać Wam wartość fizyczną. I 100% swojej uwagi skierowałem właśnie na napisanie książki. 2 miesiące minęło, książka jest napisana i każda osoba, która będzie jakby pracowała ze mną mentalnie, tą książkę dostanie. Każda osoba, która również skończy MentalJunior Academy, czyli Akademię Treningu Mentalnego dla młodych sportowców, również tą książkę dostanie. Dlaczego? Żeby dać Wam jak największą wartość. Ponieważ w życiu realizuję dwie pasje. Dwie pasje i to też widać na książce. Z jednej strony jestem trenerem fitness i tą pasję zacząłem rozwijać już ponad 12 lat temu, ale z drugiej strony jestem trenerem mentalnym juniorów, młodych sportowców. I te dwie pasje łączy jedna rzecz. Aby wspierać Was w realizacji Waszych marzeń, Waszych celów, zarówno z jednej strony tych sportowych, jak i osobistych. Książka napisana. A trzeci powód, kurczę, dlaczego mnie tak nie było? Zastanawiałem się, w którym kierunku tak naprawdę ma iść mój fanpage, jaki ma być jego przekaz. I postanowiłem, że w kolejnych dniach, w kolejnych miesiącach będę przede wszystkim ten przekaz kierował do Was, młodzi ludzie, juniorzy, młodzi sportowcy. Z jednej strony poprzez posty, artykuły, ale przede wszystkim będę starał się regularnie z Wami widzieć. Abyśmy mieli jakby taki kontakt, może nie taki bezpośredni, ale to i tak jest fajne, kiedy być może czasami będziecie chcieli mi zadać pytanie. Jeśli będziecie chcieli, zadawać je śmiało. I to był trzeci powód. I dzisiaj tak naprawdę ten live i kolejne live'y będą skierowane do Was, juniorzy, młodzi sportowcy, aby dać Wam właśnie poprzez swój fanpage jak najwięcej wartości. Dlaczego? Bo wierzę, że każdy z Was jest w stanie rozwinąć w pełni swój potencjał. Tylko czasami jest tak, zobaczcie, że trenujecie, być może macie różne dyscypliny, być może to jest tenis, może to być łyżwiarstwo, może być to piłka nożna, koszykówka, cokolwiek by to nie było. Trenujecie tygodniami, miesiącami, często latami i potem wchodzicie, wiecie, na tą scenę swojego życia. Być może to jest boisko, być może to jest kort, być może to jest parkiet.
Lodowisko. Nie wiem, co to jest. I nie wykorzystujecie w pełni tego, co potraficie. Dlaczego? Bo nasz umysł, dokładnie wasz umysł, was powstrzymuje. I pytanie, co zrobić, aby ten twój umysł był takim twoim partnerem, był takim, wiecie, takim twoim partnerem, który będzie ramię w ramię z tobą szedł. Nie będzie cię paraliżował, nie będzie cię zatrzymywał, ale będzie cię mobilizował, pchał do przodu. Za każdym razem będzie mówił, dasz radę, dasz radę. I to jest mój cel, żeby dać wam jak największą wartość. Trzy powody znacie, ale już wracam. Moi drodzy, to tak trochę tytułem wstępu. Natomiast temat dzisiejszego live'a, on jest wprowadzający, ale jest mega, mega ważny. Temat dzisiejszego live'a to koncentracja jest kluczem. Znacie doskonale takie osoby jak piłkarz Cristiano Ronaldo. Znacie zapewne takich sportowców jak Tiger Woods, golfista, pewnie jak Michael Phelps, pływak, Usain Bolt, jeden z najszybszych ludzi na świecie. I to są wybitni sportowcy, o których pewnie każdy z Was gdzieś tam słyszał. Znacie pewnie Billa Gatesa, założyciela firmy Microsoft. I zwróćcie uwagę, co się dzieje, dlaczego jedni osiągają lepsze efekty, osiągają więcej, zarabiają więcej, osiągają nieprzeciętne rezultaty. Co dzieli te osoby, które znacie, od tych osób, które bardzo często się nie pojawiają, od tych osób, które osiągają przeciętne efekty. Co ich różni? Okazuje się, że to, że dzisiaj niektórzy z tych znanych sportowców, znanych ludzi biznesu, dzisiaj ich znacie, to przede wszystkim z tego, że każda z tych osób, zwróć uwagę, każda z tych osób skupiła się na jednej rzeczy. Pełna koncentracja. Znaleźli swoją wąską dyscyplinę i skupili się na niej. Piłkarz Cristiano Ronaldo, zwróć uwagę, kiedy miał 3 lata, poznał swoją pasję, poznał piłkę nożną. Dzisiaj ma 35 lat i nadal, nadal trenuje. Jedna wąska dyscyplina. Doskonałym przykładem sportowca, który tak naprawdę związał się na całe życie ze sportem, jest Tiger Woods. Kiedy przeczytacie jego biografię, zobaczycie, że on był opętany tym, żył tym golfem. I dzięki temu osiąga fenomenalne efekty i nadal jest aktywnym sportowcem. Bill Gates, kiedy był dzieciakiem, zakochał się w programowaniu. Później wykorzystał to, lata treningu wykorzystał po to, aby w pewnym momencie założyć firmę Microsoft, firmę, którą wy znacie. I to są przykłady osób, ale dam wam więcej przykładów. Zwróćcie uwagę, pewnie często chodzicie, albo często, albo raz na jakiś czas, być może teraz rzadziej. Byliście pewnie w restauracji KFC. Zwróćcie uwagę, restauracja KFC, kiedy firma rozpoczynała swoją przygodę, od czego zaczynała? Na czym zbudowała swój biznes? Na jednej rzeczy. Co to było? To był kurczak w panierce.
I kiedy dzisiaj pójdziecie do KFC, znajdziecie jeszcze wiele innych rzeczy, wiele dodatków, ale cały czas ten kurczak jest. Kawiarnie Starbucks. Zwróć uwagę, kawiarnie Starbucks. Co dla nich jest jedną rzeczą? Kawa. Kawa jest dla nich tą jedną rzeczą. I oczywiście, kiedy pójdziesz dzisiaj do kawiarni Starbucks, wypijesz sobie oprócz kawy nie tylko kawę wypijesz, również pewnie herbatę, napoje, jakieś ciastka, kanapki, ale oni cały czas, cały czas doskonalą. Wręcz starają się dojść do perfekcji, jeśli chodzi o robienie kawy. To dla nich jest jedną rzeczą. I ostatni przykład Wam dam. 25 lat temu dwóch chłopaków, Larry Page i Sergey Brin, stworzyli coś, co zmieniło świat. 25 lat temu po raz pierwszy zaczęli pracować na tym, co dzisiaj doskonale znacie. Wiecie, o czym mówię? Wyszukiwarka Google. I dla nich na początku to była jedna rzecz. Cały czas rozwijają. I oczywiście dzisiaj dodają, nie wiem, Google Chrome, Gmail, Google Earth, Google Translator, macie wiele. Ale cały czas dla Google tą jedną rzeczą, co jest? Ta wyszukiwarka. Od niej zaczynali. I dlaczego Ci o tym mówię? Ponieważ chciałbym, żebyś zastanowił się i zadał sobie pytanie. Co dzisiaj dla mnie jako juniora, być może młodego sportowca, co dla mnie dzisiaj jest najważniejsze? Na czym chciałbym się skoncentrować? Co dla mnie jest tą jedną rzeczą? Trzy pytania, ale jedna odpowiedź. Co jest dla mnie dzisiaj w życiu najważniejsze? Na czym chciałbym się skoncentrować? Oraz co dla mnie jest tą jedną rzeczą? Zadaj sobie proszę teraz te pytanie. Te trzy pytania. I jaką uzyskasz odpowiedź? Jaką uzyskasz odpowiedź? Bo pamiętaj, jeżeli jesteś sportowcem, każdy sportowiec ma datę ważności, ma okres przydatności. Nie wiem, ile masz dzisiaj lat, ale być może za 3, 4, 5, 6, 7, 8 lat twoje okienko możliwości, aby wykorzystać szanse, które dajesz, przepadnie. Ponieważ to, co często widzę u was, to rozdrabniacie się na drobne. Robicie 3, 4, nawet 5 rzeczy naraz. Ale zwróć uwagę, jak to jest. Jeśli masz 100% energii, podzielisz ją na 5 rzeczy, to tu pójdzie 20%, tu pójdzie 20%, tu pójdzie 20%, tu i tu 20%. Pytanie, co będzie za kilka lat? W której ty dyscyplinie będziesz dobry? W której rzeczy ty będziesz dobry? Pozwólcie uwagę, gdyby piłkarz Cristiano Ronaldo w pewnym momencie, kiedy rozpoczyna swoją przygodę z piłką nożną, postanowił, że będzie wybitnym pływakiem, raczej wybitnym pływakiem i wybitnym piłkarzem, co by było po kilku latach, jakby skupił się na dwóch dyscyplinach? Co by było?
Pewnie byłby dobry. Można by powiedzieć, pewnie byłby bardzo dobry. Ale czy byłby tak wybitny, jak jest teraz w piłce nożnej? Pewnie nie. Dlatego kluczem jest koncentracja. Koncentracja na jednej rzeczy. Bo pamiętaj, tam, gdzie płynie twoja uwaga, tam, gdzie kierujesz swój reflektor uwagi, tam płynie twoja energia. I to rośnie. I dlatego zastanów się dzisiaj i odpowiedz sobie jeszcze raz na te trzy pytania. Co jest dla mnie w życiu najważniejsze? Na czym chciałbym się skoncentrować? Oraz jaka to jest jedna rzecz? I pamiętaj, być może teraz, kiedy sobie odpowiadasz na to pytanie, kurde, jeszcze nie wiem, to powiem Ci jedno. Jeśli będziesz mieć wewnętrzne takie pragnienie w serduchu, że będziesz chciał to odnaleźć, to to odnajdziesz. Bo nasz umysł jest tak skonstruowany, on jest genialny, jest tak skonstruowany, że jeżeli zadasz mu pytanie, to on wcześniej czy później znajdzie odpowiedź, ponieważ znajdą się ludzie, znajdą się miejsca, znajdą się sytuacje, które odpowiedzą na twoje pytanie, które ci pomogą. Ale pamiętaj, jeśli dzisiaj jeszcze na to pytanie nie znasz odpowiedzi, miej wewnętrzne pragnienie, aby to odkryć. Aby odkryć, ponieważ powiem Ci, że ja przez wiele lat swojego życia nie potrafiłem znaleźć tej swojej takiej jednej rzeczy. Potrzebowałem czasu i być może Ty dzisiaj też potrzebujesz czasu, a być może już masz tą jedną rzecz. Jeśli już tą jedną rzecz masz, to proszę Cię jedno, nie rozdrabniaj się na drobne. Skup się na tej jednej rzeczy. I pamiętaj, każdego dnia, kiedy rano wstajesz, miej taki w głowie jedno pytanie. Co ja mogę dzisiaj zrobić dla tej jednej rzeczy? Dla tej jednej najważniejszej w moim życiu. Co ja dzisiaj mogę zrobić? Bo pamiętaj, życie to nie jest sprint, to jest maraton. Każdego dnia, każdego dnia, krok po kroku. I czasami w życiu będzie tak, że ta jedna rzecz może się będzie zmieniała. Być może na chwilę będziesz musiał wrzucić do swojego życia, do swojego harmonogramu inną rzecz. Być może dzisiaj przygotowujesz się do matur. I to może jest dla ciebie jedną rzeczą. Tak jak dla mnie przez 2 miesiące jedną rzeczą było napisanie książki. Skupiłem się na tym, pełny fokus, ta jedna rzecz, napisałem, zrobiłem i przechodzę dalej. Czasami to będzie się w życiu zmieniało, ale zastanów się, co dzisiaj dla ciebie, jako juniora, młodego sportowca, co dzisiaj jest dla ciebie tą jedną rzeczą. I proszę cię o jedno, skup się na niej i zacznij ją rozwijać każdego, każdego dnia. I tym live'em chciałem Ci właśnie pokazać, że jeżeli skoncentrujesz się na jednej rzeczy, zobaczysz, że z czasem, w dłuższej perspektywie, o tym też będziemy mówić, będziesz mógł osiągnąć efekty, rezultaty, które dla innych są niemożliwe. Ale Ty je osiągniesz. I tego Ci życzę, tego Ci życzę. Skoncentruj się na tej jednej rzeczy. Zobaczę, czy coś piszecie do mnie. Jeżeli masz jakieś pytania, to śmiało, śmiało możesz zadawać. Z chęcią na nie odpowiem.
Jeżeli nie, to pamiętaj, że koncentracja jest kluczem. Skup się na tej jednej rzeczy. Ucz się od osób, które już te efekty osiągnęły, do których ty być może zmierzasz. Bo pamiętaj, tam gdzie płynie twoja uwaga, to rośnie. Tam płynie twoja energia. I tego ci życzę. Tego ci życzę. W kolejnym live już za tydzień, we wtorek o godzinie 9:30 dam ci kolejną technikę, kolejną inspirację, co możesz zrobić, aby przybliżyć się do swoich celów. Zarówno tych z jednej strony pewnie życiowych, ale z drugiej osobistych. I ten kanał od dzisiaj będzie adresowany do Was, juniorzy, do Was, młodzi sportowcy, młodzi ludzie, aby dać jak największą wartość, abyście w pełni rozwinęli swoje możliwości. Bo pamiętajcie, przeciętność każdy z nas dostał w prezencie, ale to, żeby stać się wybitnym, trzeba zrobić coś więcej. Trzeba zrobić coś więcej. I moim zadaniem będzie Ci dać te narzędzia. Pomóc Ci w tej drodze. Tyle, moi drodzy. Widzimy się we wtorek o godzinie 9:30, ale dodatkowo raz na 2 tygodnie będę również Wam pokazywał i inspirował Was topowymi sportowcami, ponieważ ja uwielbiam czytać i inspirować się nie tylko sportowcami, ale również ludźmi biznesu, ponieważ od każdego sportowca, być może grasz w innej dyscyplinie, ale można wiele się nauczyć. I za tydzień w piątek o godzinie 9:30 dam Ci 5 lekcji mentalnych od jednego najlepszych topowych sportowców, czego Ty możesz się nauczyć. Pokażę Ci również, jaką warto przeczytać książkę. Bo pamiętaj, rozwijaj się, rozwijaj się i ja mam już takie, powiem Ci, taka moja jest, powiedziałbym, wewnętrzne takie pragnienie tego, aby każdego dnia zrobić coś dla siebie, coś dla Twojego rozwoju. I póki jeszcze oddychasz, póki działasz, to rozwijaj się. A ten kanał będzie po to, aby dać Ci jak największą wartość. Tyle. Intro minęło. Wielkie dzięki za dzisiaj. To, czego mogę Wam życzyć, to przede wszystkim genialnego, genialnego piątku. Pamiętaj, że koncentracja jest kluczem. Skup się na jednej rzeczy i każdego dnia bądź po prostu o 1% lepszy. O 1% lepszy. Każdego dnia. Tego Ci życzę. I życzę Ci jeszcze rewelacyjnego weekendu, bo pogoda zapowiada się iście rewelacyjna. Wielkie dzięki za dzisiaj i widzimy się w następnym tygodniu. Wtorek i piątek o godzinie 9:30. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa, pa.